JavaScript to obecnie najpopularniejszy język programowania. Pierwsza wersja została stworzona w 1995 roku przez firmę Netscape i nazywała się LiveScript. Jednak wkrótce po podpisaniu umowy z Sun Microsystems nazwa została zmieniona na JavaScript, żeby kojarzyła się z niezwykle popularną wtedy Javą. Do tamtego czasu strony internetowe składały się wyłącznie z HTML-a i CSS-a. Krótko mówiąc, wszystkie treści były statyczne, a jakakolwiek zmiana wyglądu wiązała się z wysłaniem zapytania do serwera. JavaScript umożliwił dodanie dynamiki i interaktywności do stron. No dobrze, ale jak działa JavaScript? Jest to język programowania kompilowany bezpośrednio w przeglądarce, nie tylko w przeglądarce, ale do tego wrócimy później. Zatem jest to język programowania umożliwiający modyfikację HTML-a i CSS-a, czyli umożliwiający na przykład dynamiczną zmianę treści, tworzenie animacji itd. Po stronie klienta. Jeśli na stronie widzisz jakąkolwiek interakcję, przycisk lubię to, slider z obrazkami, czy chociażby infinity scroll taki jak na Facebooku, to najprawdopodobniej odpowiada za to właśnie JavaScript. Często obok JavaScriptu pojawia się ECMAScript, w skrócie ES. Jest to wypis obecnych standardów, które powinny spełniać przeglądarki. ECMAScript nie jest językiem programowania, tylko specyfikacją. JavaScript to język programowania zgodny z tą specyfikacją. Takich języków jest więcej, a JavaScript jest najpopularniejszy. Istotnym rokiem był rok 2009, w którym został zaprezentowany ECMAScript 5, a wraz z nim Node.js. Node.js to oparte na silniku V8, używanym chociażby w Google Chrome, środowisko uruchomieniowe dla JavaScriptu, czyli tzw. runtime. Co to zmieniło dla programistów JavaScriptu? Bardzo wiele, ponieważ od tego momentu JavaScript przestał być językiem tylko frontendowym, wyszedł z przeglądarki i zyskał mnóstwo nowych zastosowań. Przede wszystkim stało się możliwe odpalanie kodu również po stronie serwera, czyli JavaScript stał się także językiem backendu. Lecz także stało się możliwe tworzenie aplikacji desktopowych, oprogramowywanie urządzeń, co zostało zawarte w prostym stwierdzeniu JavaScript Everywhere. Kolejną dużą zmianą był ECMAScript 6 wprowadzony w roku 2015. Wprowadził wiele unowocześnień do JavaScriptu. Nie znaczy to, że stary JavaScript przestał działać i trzeba było się go uczyć na nowo, jednak pojawiło się wiele nowych konwencji, które warto znać i stosować. Oprócz tego, od tego czasu powstało nowe nazewnictwo wersji związane z rokiem. I tak ECMAScript 6 to ECMAScript 2015, a ECMAScript 7 to ECMAScript 2016. Tych nazw można używać naprzemiennie. Ze względu na popularność JavaScriptu powstało mnóstwo frameworków, bibliotek i narzędzi, które znacznie usprawniają nam pracę z JavaScriptem, dzięki czemu nie musimy wymyślać wszystkiego na nowo. W łatwy sposób możemy z nich korzystać i łącząc je tworzyć niezwykłe aplikacje webowe. Jeśli interesują Cię filmy o tej tematyce, zajrzyj na kanał i zostaw subskrypcję. Do usłyszenia w kolejnych filmach. Cześć!